Cześć, tu Mamik, zapraszam na szybką piątkę od portalu. Pierwsza gra to klasyk, kiedyś był w innym wydawnictwie, teraz jest w portalu, są to potwory w Tokio. Gra, w której będziemy sobie rzucać kośćmi, manipulować nimi, rozdzielać je, co chcemy zrobić, jakie karty będziemy kupować. Wszystko chodzi o to, żeby wejść do Tokio i tam się jak, najba-, jak najdłużej utrzymać. Kolejną grą miała być Mozaika, ale ją zmieniłem po pierwszych opiniach, recenzjach, jakie przeczytałem. Jest to Suburbia, czyli najlepszy city builder, gra, w której będziemy sobie budować miasteczko nasze, gdzie będziemy dokładać kafle. Te kafle, każdy kafel coś będzie robił, oddziaływał na inny kafel. Mamy standardowe kafle, czyli mieszkalne, fabryki komercjalne, czyli tak jak w klasycznym city builderze. Gra jest na kanale, możecie ją sobie sprawdzić. Jest także solo na kanale. Kolejna gra też jest na kanale w wersji digitalowej bodajże jeszcze wtedy. Są to fantastyczne fabryki. Prościutka gierka, gdzie rzucamy kośćmi, budujemy sobie silniczek. Wszystko to fajnie działa. Mamy fazę zakupów, mamy fazę pracy, tak, gdzie będziemy to wykonywać, a wszystko jest ubrane w wyścig, bo będziemy się tutaj ścigać o to, kto pierwszy wyprodukuje dwanaście dóbr lub dziesięć budyneczków postawi. Kolejna gra też jest na kanale, w wersji solo bodajże. Są trzy wersje tej gry. Moim zdaniem ta jest najlepsza, jest to Age of Steam w wersji deluxe, czyli tej poprawionej, lepszej, lepszym wydaniu od Orzełka, tym deluxe malowanym przez Otula. Gra klasyczna kolejowa, gdzie będziemy sobie rozwijać naszą sieć kolejową, dostarczać dobra, czyli pick up and delivery. Tylko nie ma akcji tutaj, żeby to była taka pełna gierka osiemnastka, jest bardzo przyjemna. Możecie sobie sprawdzić, jak solo działa na kanale. Kolejna gra to chyba najlepsza gra portalu, jest to Hegemonii. Gra, która symuluje, jak działa państwo. Mamy cztery y, frakcje tutaj asymetryczne, bym powiedział, to są oczywiście klasy, y, gdzie będziemy sobie grać, później będziemy mieli głosowanie nad ustawami, to się wszystko będzie zmieniać. Gra troszkę długa, bym powiedział, troszkę zejdzie, żeby to zakończyć tą grę, ale cały czas musimy być skupieni, bo cały czas coś się zmienia. Polecam Wam sprawdzić, także portal oczywiście doda dodatki do tej gry, jeśli chcecie ją mieć w wersji powiedzmy takiej kickstarterowej, czyli tej pełnej. I to by były praktycznie wszystkie gry od portalu. Oczywiście portal ma troszkę więcej tych gierek, ale te pięć dla Was przygotowałem. Jeśli macie inne pomysły na prezent, dajcie znać w komentarzu. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.